Papież Franciszek ledwo co zakończył kolejne Światowe Dni Młodzieży, a już snuje plany na przyszłość? Ojciec Święty dokonał właśnie bardzo wzruszającej deklaracji. Zobowiązał się prosić o przebaczenie dla duchownych, którzy dopuścili się paskudnych czynów. Papież Franciszek jest bardzo postępowy, co nieraz udało mu się udowodnić. Przejawia to nie tylko w czynach, ale przede wszystkim w poglądach, które często zderzają się z ostrą ścianą krytyki najbardziej konserwatywnych środowisk. Argentyńczyk stał się pierwszym zasiadającym na tronie Piotrowym duchownym, który tak otwarcie zaczął mówić o problemie pedofilii w Kościele. Papież zadeklarował, że będzie prosił o przebaczenie dla tych duchownych, którzy przekroczyli wszelkie granice. Papież Franciszek będzie prosił o przebaczenie dla pedofilów. Już niedługo w Watykanie dojdzie do bezprecedensowego wydarzenia. W dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego lutego zostanie zorganizowana specjalna narada, w której weźmie udział Ojciec Święty. Będzie ona dotyczyć największego obecnie problemu, z jakim zmaga się duchowieństwo, czyli pedofilii w Kościele. Papież Franciszek podchodzi do sprawy bardzo poważnie. Wszyscy przewodniczący episkopatów z krajów, które zadeklarowały swój udział w spotkaniu, otrzymali dyrektywę dotyczącą spotkania się twarzą w twarz z ofiarami księży pedofilów. Mają tego dokonać tuż przed przylotem do Watykanu. Biskup Rzymu stwierdził, że przede wszystkim należy uświadomić sobie wielki dramat i cierpienie ofiar zbrodni seksualnych. Dodatkowo zdradził, że jednym z celów spotkania jest wypracowanie sprawniejszych procedur w przypadku nadużyć seksualnych. Chodzi o to, aby dokładnie było wiadomo, co ma zrobić biskup, arcybiskup metropolita, przewodniczący episkopatu w przypadku duchownego, który dopuścił się zbrodni pedofilii.
Inne problemy do rozwiązania w harmonogramie spotkania w Watykanie można również znaleźć liturgię pokutną. Papież Franciszek zadeklarował, że będzie w jej trakcie prosił o przebaczenie dla księży pedofilów w imieniu całego Kościoła. Podczas lotu z Panamy do Rzymu, nie obyło się również bez kontrowersji. O ile Argentyńczyk nie negował tragedii ofiar i winy księży pedofilów, o tyle przyznał, że trzeba rozwiązać ten problem także w społeczeństwie, w rodzinach. Nie do końca wiadomo, co głowa Kościoła miała na myśli, ale wielu wiernym nie spodobały się takie słowa, które ich zdaniem odciągają uwagę od sedna problemu. Mimo to, spotkanie organizowane przez papieża może przynieść pewien przełom w Kościele. Będzie to jedna z nielicznych sytuacji, w której duchowni dadzą do zrozumienia, że w końcu dostrzegają problem, jakim jest pedofilia.